Cześć Piotr.
Cześć Wacek.
Słuchaj, Tomek dostał tyle mocy w ciągniku, że rozwalił pług.
Ja no widzisz, zdarza się. Nie no to było definitywnie uszkodzone, to jest, zobacz, zniszczony gwint definitywnie.
No tu nawet gwintu prawie nie widać. Tu musiało się długo chyba tłuc, co?
Tak, ale to jest pewnie tak. No to jest bez problemu do wyremontowania.
Ale jakie to są rokowania, jak to zrobić?
No trzeba nadwymiarową tutaj tą nakrętkę zrobić. Ona jest w ogóle żeliwna, widzisz? Po to żeliwo, żeby tutaj było, żeby nie tarło tego. Tłoka, teraz by należało tam stawić takie tuleje prowadzące, żeby one nie obcierały, nie?
A bo to bezpośrednio metal o metal trze, się suwa po tym.
No ale to musi... No w dobrych siłownikach to nawet są tulejki w środku mosiężne do prowadzenia, żeby nie tarło tłoka tego, nie?
Aha.
Bo tak to jak metal po metalu trze, no to wiadomo, że ono pozaciera, porobi rysy.
No to nie, no to zrobi rysy.
A to jest do zrobienia, to w tokarnie złapie, poprawi ten gwint tutaj.
Nie, bo ten tłok można wyciągnąć, wiesz?
No tak, się wysuwa.
No.
No i do zrobienia. Tutaj zrobi nadwymiarowy gwint, musi dorobić i musi dorobić tą część tutaj. Tylko to by trzeba było rozebrać. Czemu tego nie rozebraliście?
No właśnie, jak to rozebrać? Myśmy nie wiedzieli, jak to rozebrać.
O, nie ma tutaj? Pokaż, jak to jest zakręcone. Bo tu jest regulacja tutaj. Tu jest regulacja głęboko tego. Obrotu, tak? To.
No coś tam się reguluje chyba.
No i tutaj jest, masz tu kołek. Jest i to jest na pewno wkręcone tutaj. Bo tu jest spawane, tak? Jeśli tu jest spawane, to tutaj musi być...
No.
Tu jest kołek na pewno. Zaraz zobaczymy.
Damy radę to rozebrać?
No pewnie to za problem. Chodźmy. Nie będziesz musiał się fatygować. Nie będzie takiej konieczności.
Rozgrzewka.
Rozgrzewka. Zaraz zobaczymy.
No tu nie ma gdzie złapać później, nie?
Co?
Żeby to odkręcić. Mówię, że nie ma później gdzie złapać.
Jak ten złapać? Nie ma klucza?
No bo tutaj nie możesz łapać, tu nie możesz łapać.
Nie, nie, nie może. To nie można tego porysować, nie?
No właśnie. Taki, bym powiedział, Kverneland.
To Kverneland pług, tak? No Kverneland.
Obracany. Tylko że on
I rozkiwowy? 3?
3. Ale dosyć szeroko bierze, on tam 1,40 m czy ileś.
Ile?
Nie wiem, 1,40 m czy 1,50 m prawie.
Czekaj, zaraz zobaczymy. Pewnie zakręcano tak łupką. Coś było. Był oręg.
A był oring.
No, jakie było zasadność tego oręga? Chyba żeby gwint się ciaśniej kręcił. Bo tutaj żadnego uszczelnienia nie ma. Jakoś tak dziwnie, po raz pierwszy coś takiego widzę. Tu jest kołek najprawdopodobniej.
Czego wybić?
Trzeba było go wybić.
Czy wykręcany jest?
Nie wiem. To wielki niewykręcany, wiesz?
To co, wydmuchać to, czy wyskrobać czymś, jakąś skrobeczką?
A, wyskrobiemy. Nie, jest zakręcany kołek, wiesz? Najprawdopodobniej.
Na płaski śrubokręt? Nie na imbus? Tam nic nie widać, bo ten śrubokręt jest za duży.
No bo najprawdopodobniej jest na śrubokręt.
To jest maleńki otworek. No zobacz, jak głęboko. O, tu nic nie ma.
Bo to jest kołek.
A, bo to jest kołek rozprężny chyba.
Bo to jest kołek rozprężny. Dobra, no musimy go wybić, wiadomo, o co chodzi.
Czyli trzeba dobrać odpowiednie ósemkę gdzieś chyba to będzie, nie?
To jest chyba... Wybijak by się przydał. Śrubka ósemka to...
Nie, śruba się siądzie.
Czekaj.
Może szczotką drucianą wyczyścić, jak to wygląda.
Czekaj, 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 bo to jest kołek dziesiątka.
No, a teraz go dopiero widać.
To jest kołek dziesiątka.
Teraz go widzimy, co tu jest w ogóle. No, kołek rozprężny jest.
Dobra, to coś do jakiegoś wybijaka i wybijemy.
To może na kowadło weźmiemy.
To na kowadło, na kowadło. Idzie.
Ile to kowadło ma kilo?
Nie wiem.
Ale to jest chyba komunistyczny wyrób, nie? A ono jest tu u góry utwardzone?
Tak.
Czekaj, może
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ta powierzchnia?
gdzieś tu, o tak, może co?
Gdzie utworzona?
Czekaj, to tu, żeby na gwint nie było.
Ta tutaj na samej górze, czy to całe takie samo?
Nie, to jest monolit. Patrz, to kowadło takie twarde nie było, bo z czasem...
Ono ze 300 kilo chyba waży, co?
Nie.
Tu jest jakaś cecha.
Słuchaj, z czasem przeważnie kowadła mają wyszukane tu dziury, nie? O, to też ma dziurę, widzisz?
Bo trzeba było je teraz na maszynę jakąś puścić, nie?
Trzeba by było dać tam na frezarkę i sfrezować.
Musiał być do planowania jak głowica.
Pokaż.
Ale łatwiej by chyba było frezarkę przywieźć do kowadła.
Spróbujemy starą metodą. O, widzisz, pójdzie, tak?
Nie wiem, nie zobacz. Chyba nie.
Nie za bardzo chce się ruszyć.
Bo tam jeszcze jest gwint? Czy tam jest nabite to tylko?
Nie, nie, to jest gwint. Na pewno to jest gwint. Uuu. Nie chce się ruszyć. Tak się kiedyś krajzegi odkręcało, nie?
To w lewą stronę.
W lewą?
Nie, prawy gwint. Czemu miałby być lewy? Jaka byłaby zasadność tutaj lewego gwintu?
A trajzegę odwrotnie odkręcałeś.
Jak lewy, jak się kręciła w prawo, to lewy gwint, tak?
Prawo to w tej, coś. No, no. No jak się kręciła.
No to zależy, jaki był wałek, nie?
No ale to chyba nie jest krajzega.
Nie, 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 to nie jest krajzeg.
To na trajzegę nie wygląda.
Okej. Ale tutaj nie ma teraz za to złapać za bardzo, żeby tego nie uszkodzić.
No bo tam jest tłok, tłoku nie wolno uszkodzić. Tej bieżni też nie można uszkodzić.
A tu weź palca. Co to jest razem zlane?
Tylko tutaj można było coś przyspawać.
Nie, patrzę, żeby to może coś złapać.
Uszczelniacz.
Złapać tu.
Bo te uszczelniacze się ściąga?
Uszkodzenia się ściąga, czekaj. Tutaj możemy coś przyspawać jedynie. To tak ma rację. To trochę.
Wyżej.
O.
Kurczę, co fachowiec, to fachowiec.
Idzie.
Od hydrauliki siłowej.
Czekaj, 271 zł masz zamówione.
Dobra, dobrze.
Ty, ale to tobie bierze jako osobne wysyłki wszystko?
Co?
Tobie to bierze wszystko jako osobną wysyłkę?
Może tam oleju wlać w ten, czy nie trzeba?
Bierze, ale to kurwa
Bo tam gwint widać, nie?
Pójdzie.
koszty tam chyba czym więcej
Się trochę jakby rysuje.
Gdzie się rysuje?
pieniędzy wartość, tym więcej kurwa.
Nie, no tak, wiesz, tam jakieś zadziory może ma, nie?
Wysyłki? Kurwa, to jak, no to mi wysyłkę 16 zł.
Poszło. Właśnie.
Znaczy ja ci w ogóle zrobiłem na ten smart masz 4 zł, nie, sorry, 5 zł wysyłkę.
No. Ja to kiedyś przyjadę sobie na ten może to wygląda. Może coś tam jest napstrykane, że to tak kurwa robi.
Nie wiem.
Czym większa kwota, tym większy koszt jest tego.
No dobra, to jest w firmie zrobione.
Tak, na bieżąco. Relacja na bieżąco.
A my to strasznie o bzdurach gadamy.
Bardzo biorę to.
Jak to się mówi o dupie Marynie.
No.
Nie. O wysyłce OLX.
<laughs> Co?
O przesyłce za 5 zł.
No i dobra, tu gwinty są ładne.
Nie, no to jest pięknie zrobione.
Do czego siłownik to?
Czekaj.
Tutaj mam
To jest siłownik Tomasza.
Do bagażnika mam tego.
Dobra.
Tomasz jak turbo dołożył, od razu tłuk nie wytrzymał tego napięcia.
No to było żeliwne i wypadałoby żeliwne zrobić, a jak nie, to tutaj wypadałoby to zrobić tulejkę prowadzącą.
A, to z Kronelanda?
Taką.
Ale tam jeszcze jest jakiś uszczelniacz w środku, nie?
No są dwa uszczelniacze. Tu masz zgadniający uszczelniacz.
To najlepiej to te uszczelniacze może nowe trzeba później dać.
No jak nie, no to już na pewno.
A gdzie takie uszczelniacze się kupi?
No, to jak
No, w Słupsku trzeba makrokrucie. Czy gdzieś.
krótko?
Dobrze by było jechać i to dokupić uszczelniacze, bo jeżeli nie będzie uszczelniaczy tego typu, to trzeba zrobić tutaj ten element pod inny wymiar, nie?
To znaczy pod uszczelniacz taki...
No pod jakiś typowy uszczelniacz.
No ale tego nie zmienimy, czyli takie musi być wewnętrzne, nie?
No tak, no to trzeba... Tylko że tu są różnego rodzaju uszczelniacze, można dokupić, nie? Tu jest pewnie jakiś tam, nie wiem. Pewnie to, skoro to jest urządzenie Kvernelanda, no to to jest... Kverneland jest duński chyba, nie? Jak to pewnie...
Mateusz pewnie wie. Kverneland, jaka firma?
Duńska, nie? Nie słucham, tam jest pochłonięty sobą.
Chyba duńska, ale pewność nie.
Co? Duńska chyba.
Jakaś na pewno z projekt nordycki.
Co jest twojego rodzica?
Trzeba też tutaj takiego...
Tak no to chyba duński,
Dobry duński będzie.
To jest duński, ty, ale ten
To jest uszczelniacz, który oczyszcza tą gładź przy tym.
Na pierwszy ogień.
No to taki uszczelniacz się kupi bez problemu.
Czekaj, on tu był wklejony.
No to mówię, jakbyś jechał do lasu sobie to mała zielona, mówi, to w bateriach na to, żeby sobie
Ten już pewnie to ciekło, czy nie? No, tu są zwykłe uszczelniacze.
Dostanie się takie.
Wacek, tego nie można robić wcześniej, dopóki nie kupisz uszczelniaczy. Teraz zapraszam cię do makrohurtu i przyjedziesz jutro z uszczelniaczami. Jedź i kup uszczelniacze, bo to od tego trzeba zacząć.
Ale co, to wtedy na wzór do tego? Czy...
Tak, bo dokup te uszczelniacze, jeśli będą takie, to trzeba, bo popatrz, tu jest tak, tu jest sprawa tego typu, że tu na brzegu powinien być jeszcze, tu powinno być podtoczenie, bo ten uszczelniacz nie ma tu oporu, widzisz? Tu powinien być opór na zewnątrz, nie?
No.
Jego ktoś tu wkleił, tak wcisnął, to albo brakuje jakiejś tulejki na końcu.
No ale tam mieliśmy jeszcze jakieś te, były tutaj takie jakieś rzeczy. Pamiętasz pod tą...
No, tam były, ale to co było? Tu był jakiś oryng, nie? No, to było nie w tej części. Widzisz? Tu mieliśmy taki oryng.
A, bo tu jeszcze coś było, nie?
Tak. Trzeba taki dokupić uszczelniacz. Weź to i jutro z tym przyjedziesz od nowa. I od jutro <laughs> zapraszam od nowa. Zapraszam do makrohurtu albo tam do Tormiksu, do swoich sąsiadów i kupisz uszczelniacze i jutro zapraszam od nowa i ciąg dalszy nastąpi.
Ale tego nie muszę ruszać.
Nie, tego nie. No to można by było może też...
Ale nie, chodzi mi o to, że tego wymiaru nie muszę, bo on tu jest.
Nie. Nie, poczekaj. To jest, a jak tu to wygląda? Tłoczysko. No wszystko jest okej. Uszczelniacze, nie wiem, trzymało mu? Nie puszczał, jak nie puszczał, to może zostawić te uszczelniacze, Tomek, a jak nie, to może wymienić.
No, tam może gdzieś tam coś kapało troszkę, nie za dużo.
Trzeba to odciąć. Tu nie chodzi o kapanie. Tu jeśli ten uszczelniacz będzie popsuty, to będzie puszczać, że po prostu nie będzie trzymał siłownik, będzie przepuszczał, bo olej będzie się przedostawał z tej strony na tą stronę lub odwrotnie, nie?
Aha. Pług będzie robił...
Zależy od obciążenia.
Pług nie będzie zachowywał prawidłowo.
Bo tu jest tak.
No będzie go cofać, tak? W sumie.
To się nazywa, że byłby siłownik wtedy przestrzelony, nie? Olej będzie się przedostawał z lewej strony na prawą.
Mhm.
O to chodzi, bo tamten uszczelniacz odpowiada za ciśnienie, żeby się nie ciekło z siłownika. A to jest wtedy, że tam często w układzie kierowniczym jest tak, że jak jest to przestrzelone, to kręcimy arbitrolem, kierownicą kręci się i nie ma oporu, bo sobie olej swobodnie wtedy przepływa tutaj po tych uszczelniaczach.
A, że nie ma końca. Mhm. No to już wszystko wiemy.
Dobra. Uszczelniacze, a my zrobimy porządek na warsztacie i wtedy <laughs> ciąg dalszy nastąpi.